Jeden negatyw na Allegro, szczególnie jeśli masz małe konto lub dopiero zaczynasz sprzedaż na Allegro, no nie ubije teraz Twojej sprzedaży, przynajmniej w teorii. Co jeszcze ciekawego pojawiło się lub pojawi się na Allegro, Erli czy OLX? O tym będzie w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam. Partnerami odcinka są Pirk Spark, najlepsza jakościowo agencja Allegro Ads w tym roku, Plast-Farb, polski producent opakowań z tworzyw sztucznych, który łączy ze sobą konkurencyjne ceny z dbałością o środowisko. Linki do partnerów znajdziecie w opisie. No i w końcu na Allegro coś pozytywnego w zmianach dla sprzedawców, przynajmniej po części, ponieważ teraz nawet osoby, które dopiero rozpoczynają sprzedaż na Allegro i nie mają tak bardzo rozwiniętego konta, przynajmniej jeśli chodzi o opinię, no to teraz takie osoby nie muszą obawiać się o negatywną opinię, jeśli jaką dostaną, tym bardziej jeśli jest ona na przykład niezasłużona. Bo Allegro robi tutaj pewien ukłon w stronę sprzedawców i taką jedną opinię będzie wykluczać z jakości naszej sprzedaży. Ale pamiętajmy, że jest to tylko jedna opinia i jakby taka jedna szansa na 30 dni, bo kolejną taką negatywną opinię Allegro będzie mogło wykluczyć dopiero po upływie 30 dni od otrzymania tej wcześniejszej. Więc oczywiście nie zachęcam do zbierania negatywnych opinii, natomiast jeśli taka wpadka Wam się przytrafi, przynajmniej jeśli jesteście na początku swojej drogi z Allegro, no to w miarach jakości sprzedaży w dwóch kategoriach, zadowolenie kupujących oraz polecenia kupujących, no nie będzie miało to aż takiego wielkiego wpływu na te zakładki. A dodam, że ba, <laughs> w ogóle nie będzie miało to znaczenia. Oczywiście te negatywne oceny dalej będą uwzględniane w procencie naszych poleceń, jeśli chodzi o zakładkę użytkownika. I tutaj standardowo się nic nie zmienia, taki negatyw dopiero zniknie z tej zakładki po roku. No i po roku również nie będzie się liczył do tej średniej. Ale wydaje mi się, że i tak jest to naprawdę spore ułatwienie dla sprzedawców, tym bardziej tych, którzy mają bardzo małą ilość zamówień, albo dopiero świeże konto i zaczynają sprzedaż na Allegro. No i to tyle, jeśli chodzi o zmiany ułatwiające życie na Allegro. A teraz przejdźmy do zmian, które no, mogą nie wszystkim tak naprawdę przypaść do gustu. Zacznijmy od tego, że praktycznie od 30 kwietnia, czyli od kilku dni, aby dodać kogoś do zakładki moi nieaktywni kupujący, czyli to taka nazwa politycznie poprawna, sprzedawcy znają ją jako czarna lista Allegro, no to musimy dać szansę teraz 3 razy kupującemu, zanim dodamy go do tej zakładki. Podczas dodawania do tej zakładki musimy wskazać 3 zamówienia, w których no, zawinił właśnie ten kupujący. I te zamówienia oczywiście z ostatnich 180 dni, no i oczywiście muszą być na tyle uzasadnione, aby można było dodać kupującego do tej listy. Czyli jeśli klient zrobił coś wielokrotnie, a według regulaminu Allegro wielokrotnie to minimum 3 razy, na przykład 3 razy nie odebrał przesyłki pobraniowej, to musimy właśnie wskazać te 3 zamówienia i dopiero wtedy możemy dodać takiego delikwenta do czarnej listy. Oczywiście kupujący na 180 dni ląduje na takiej liście i nie ma możliwości dokonywania zakupów u nas, natomiast po 180 dniach znowu usuwany jest automatycznie z tej listy. Oczywiście wyjątkiem od tej reguły jest sytuacja, w której kupujący groził ci, że zrobi coś na twoją niekorzyść, tak? I zrobił to wielokrotnie. A przypomnę, że wielokrotnie dla Allegro to jest 3 razy, więc powinieneś przesłać do Allegro 3 takie screeny, w których 3 razy ci groził i nie mogą to być 3 te same screeny. No i teraz przejdźmy płynnie do kolejnej zmiany, a mianowicie zmiana w opóźnieniu wystawiania ofert na Allegro. Pewnie już to po części część z Was zauważyła i to niezależnie, czy wystawiamy coś przez Baselinkera, czy wystawiamy z pliku, czy to wystawiając z poziomu panelu Allegro przedmiot, no to po wystawieniu możemy otrzymać taki obrazek. I dlaczego tak jest? Bo zgodnie z zapowiedziami Allegro dokładniej będzie sprawdzać oferty, które wystawimy na portalu. No i będzie to zajmować około kilku minut, jeśli produkt w katalogu już istnieje i tylko dodajemy do swojej oferty jeden taki z produktów. Natomiast jeśli tworzycie nowy produkt i dodajecie go dopiero do tego katalogu, no to taka zmiana albo taka przerwa w publikacji oferty może trwać około 30 minut, nawet do 2 godzin. No jeśli po tym czasie Allegro nie zweryfikuje, czy oferta jest zgodna na przykład z regulaminem, że możesz ją dodać do katalogu albo produkt dany już istnieje, no to po tych 2 godzinach i tak oferta zostanie opublikowana, a ta dodatkowa weryfikacja odbędzie się po prostu w późniejszym czasie. Więc jeśli wyskakuje Wam błąd 404, no to wcale nie znaczy, że coś zepsuliście, coś źle zrobiliście, no tylko jest to właśnie to opóźnienie w wystawianiu ofert, nie musicie tej oferty wystawiać jeszcze raz. Ale przejdźmy teraz do zmian, które już od 14 maja będą na erli dostępne. Zmieni się zapis w regulaminie odnośnie pakietu Erli Shop. Bardziej chodzi o płatność, ponieważ do tej pory, jeśli mamy wykupiony pakiet Erli Shop, który obecnie kosztuje 59,90, dzięki temu pakietowi możemy jakby do konta dodać kilka sklepów, do jednego konta firmowego, tak? Bo część osób dzieliła sobie na przykład różne oferty na sklepy.
gdzie miała różny asortyment. No i teraz to się zmieni, ponieważ za każdy taki sklep na jeden na koncie firmowym będziemy po prostu musieli tą opłatę uiścić oddzielnie. Oczywiście abonament Erli Shop na Erli nie jest obowiązkowy, bo można mieć ten abonament podstawowy, który nie kosztuje nas nic. No natomiast ten Erli Shop jednak umożliwia między innymi to, że klient ma na przykład u nas darmową przesyłkę, za którą my oczywiście odpowiednio płacimy. Taki odpowiednik Smarta na Allegro. Jednak na Erli klient nie musi wykupywać sobie Smarta, a to sprzedawca jakby opłacając w ofertach ten abonament umożliwia właśnie te darmowe wysyłki dla kupujących. No i ostatnia ze zmian to zmiana na OLX-ie, który wydaje mi się, że wychodzi już troszkę z cienia bycia tylko portalem ogłoszeniowym i idzie coraz bardziej małymi jeszcze kroczkami w kierunku bycia marketplace'em. Oczywiście jeszcze do tego daleka droga, no ale po ostatnich na przykład zmianach, jeśli chodzi o auto przedłużanie, które no gdzieś tutaj Wam prezentowałem, działa to bardzo sprawnie, przynajmniej u mnie. Dochodzi kolejna rzecz, a mianowicie system oceniania sprzedawców, czyli od 3 czerwca, bo od 3 czerwca dopiero nastąpi ta zmiana, sprzedawcy będą mogli ocenić tylko ci kupujący, którzy dokonali zakupu z przesyłką OLX. Czyli jeśli kupili kup teraz, a przez sprzedawca na przykład wysyłał własnym jakimś tam transportem, pośrednikiem, no i czasami powiedzmy nie doszło do transakcji z winy powiedzmy kupującego i kupujący negatywnie ocenił taką opinię, no to chodzi o to, że teraz nie będzie miał takiej możliwości, tylko potwierdzona dostawa właśnie z tą przesyłką OLX. Natomiast to, czego mi cały czas jeszcze brakuje na OLX-ie, to właśnie możliwości zakupu za pomocą jednego kliknięcia kilku produktów w jednej transakcji, tak? Tak jak to na przykład wygląda na Vinted, tak? Tylko że tutaj OLX też by mógł to zaimplementować, ponieważ teraz jest troszkę kombinowania, trzeba klientowi, nawet OLX sam zachęca do tego, żeby skontaktować się ze sprzedawcą i tutaj aby sprzedawca wystawił ogłoszenie różnych tych wszystkich produktów w ramach jednego jakby ogłoszenia, co jest, muszę przyznać, uciążliwe, szczególnie jeśli ktoś ma dużo zamówień dziennie, no to takie przeklikiwanie się nie zawsze jest na to czas. Ale może w końcu na tym OLX-ie coś się zmieni i pójdzie to w dobrym kierunku. Jak widać, zmiany są też z miesiąca na miesiąc. Jak będzie, zobaczymy. Tymczasem tyle o zmianach, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki, że byliście ze mną i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!